Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Yuno, a to jest już chyba wszystkim znana Alicja. I znowu mamy puzzle, tak, musimy zebrać gdzieś ukryte kostki. Aha. A nie, myślałam, że cały sufit jest taki i już chciałam się zdziwić. A właściwie nawet zdążyłam to zrobić. Aha, takie coś na biurku ukryte. Bardzo fajne coś. No i nie wiem, czy to robi coś, wiecie, konkretnego, czy nie, ale mamy kawałek puzli i jest okej. Czyli tak, tu byliśmy, więc idziemy tutaj metodą lewej ręki. Chociaż wiem, że zawsze mówię, że jest metoda prawej ręki, no ale dobra. Raz można od tej metody odejść na rzecz tej innej takiej trochę. No, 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 nie złość się tutaj. Wielki glucie. Wow, patrzcie, te małe pełzacze są. Pijawy jedne. <laughs> Oby się nie zaczęły rzucać, bo to będzie denerwujące właśnie. Rozwal go, Alicja, rozwal! Wierzę w ciebie. No, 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 dziewczyno, dasz radę. Nice. No, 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 no. Nieźle, nieźle. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Trzeba uważać. Nic nie widzą, nie widzę Alicji. Znaczy, coś tam widzą, co nieco, jakieś małe. O, i mogę to wreszcie rozwalić. I teraz spokojnie, rzut okiem po pomieszczeniu. O! Wiedziałam, że coś znajdę. Wszystkie kwiatki tym razem odzyskamy, tak. Tym razem zapamiętałam, że mam troszeczkę poczekać dłużej <laughs> niż zazwyczaj. Wiem, że to dziwnie wygląda. O, coś tu widzę. I widzę coś dziwnego. Dobra, nieważne. Zęby, zęby. Mam nadzieję, że do ostatniego bossa uda mi się wszystko zebrać. Znaczy tyle zębów, żeby odpowiednie te ulepszenie zdobyć. Do wszystkiego w sensie. I tak, co my tutaj mamy? Mamy kolejny klocek i ząb. Najpierw ząb, bo nie wiem, czy mnie nie teleportnie z powrotem do tamtego miejsca już. Nie, czyli gdzieś jest jeszcze jeden ukryty. Na razie nie mam pojęcia, gdzie to może być, ale zaraz znajdziemy. Trzeba wrzucić na luz i iść chyba na górę.
Ciekawe obrazki. Takie w 3D, powiedziałabym. Tak, gdzieś jest jeszcze jeden. Skoro nie na górze, no to gdzie? Na dole zapewne, tak? I tak, byliśmy tutaj i byliśmy tutaj. Czyli może w tym drugim przejściu było coś jeszcze. A i trzeba się rozglądać w tej grze. Dobra, no idziemy, skoro tak. A, po prostu tutaj, no dobra. Teraz jeszcze tylko to ułożyć jakoś z sensem. Tutaj. To idzie tutaj. To pewnie tu. To tutaj. O kurczę. A nie, spokojnie. <laughs> To jest łatwe w sumie. Aż dziwne. Nie, znowu wielki debiut huśtawek w tym odcinku. Bitch baby. <laughs> O Boże. Ale ciężko to jest trafić, naprawdę. Na szczęście szybko zdycha, ale uniki to... Ała! No i właśnie widzicie, nawet ataki nawet niezłe robi. Alicja, do czego ty jeszcze tam celujesz? Kogoś widziałaś, czy coś może? Stąd przyszliśmy. No tak, przyszliśmy. Dobra, dobra, dobra. Tu mi na razie nic chyba nie grozi. Ała! Co to miało być w ogóle? Ciekawe, czy doskoczę inaczej. Ale jest ząb. <laughs> Przynajmniej tyle. No. Jezu, będzie ciężko, będzie ciężko. Poczekamy aż to... Okej. <laughs> Tutaj mamy ząbek, który bardzo, bardzo chcę. Jest! No. Jeszcze 300 zębów i mamy ostatnie ulepszenie. Chyba ostatnie. Nie wiem w sumie. Jejku, jejku. Zobaczcie, że to robi się coraz straszniejsze i... Czy coś mnie tu atakuje? Tak, atakuje mnie.
No jakie to jest sprytne. Ale i tak, ała! Dobra, walnij, walnij to Alicjo, rozwal! Ej, to żyje. Ała! Jeszcze umierając potrafi mnie nieźle tutaj... Ach, pokonać dosłownie. Dobra, tą dźwignię pociągnęliśmy. I gdzie prowadzi nasza dalsza, skomplikowana bardzo droga? Ej, Alicja! Przecież... No właśnie, właśnie. Ale przynajmniej odrodziliśmy się w całkiem spoko miejscu. No i tak, poczekamy, aż Alicja nieco do góry podleci. Tak, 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 tak. Aj, prawie, prawie się udało. Byłam blisko. No nie, to małe dziadostwo tu leci. Ale nie doleci. Ha. Ha, ha, ha. I zdychaj tam sobie w oddali. Teraz tak. Co jest tutaj? Gro, uświadom mnie. Dalsza droga zapewne. Okej, rozumiem. A tutaj? Pewnie znajdźka tylko. Ewentualnie kilka zębów. No, znajdźka. W sumie nie wiem, czy w chociaż jednym poziomie wszystkie znalazłam, czy nie. Prawdę mówiąc, jakoś nie obchodzi mnie to za bardzo, ale tak mogłabym wiedzieć, nie? O, buteleczka.
There's a tool for every task. Even the humble funnel has a special job. How would you get gin from a barrel into a bottle?
O nie. Nie. Świński ryjek! Prawie go przeoczyłam. Dobra. A patrzcie, w takim oczywistym miejscu i akurat tego musiałam prawie nie zauważyć, nie? Mam nadzieję, że tam będą jakieś róże dla mnie, bo by się przydały troszeczkę. Mek. Spadamy. Dokąd? Tam gdzieś zapewne. A. <laughs> Jest i złota butelka, bardzo ładnie. Ha. Ktoś ma figurkę kapelusznika. Nieźle, też bym taką chciała. No i ciekawe, co nas czeka tutaj. Pewnie coś, czego w ogóle się nie spodziewam, tak? Czyli mega trudne pytanie z quizu. Wiedziałam. <laughs>
Alice, I know your fondness for all manner of puzzles. The one that uses it never knows that he's using it. What is it?
Wydaje mi się, że to będzie trumna. Bo trup nie myśli. No właśnie, właśnie. Ha. Kurczę, chyba na wszystkie pytania ze wszystkich quizów, na jakie trafiłam w tej grze, odpowiedziałam poprawnie, czy nie? Pewnie jeszcze będzie jakiś jeden przynajmniej i zdążę się pomylić. Tak, za wcześnie się cieszę. Ej, ale ja bym chciała wrócić. To jest najciekawsze. Tędy może jakoś? Chyba ta. Dobra, jest. Na szczęście udało mi się. Na niewidzialną platformę bym chciała wskoczyć. Ząbek wziąć. Aha. Jezu, ale straszne te puste oczodoły lalek. Naprawdę. No tam to nie doskoczę, więc muszę jakoś kombinować tam. Doskoczę. Jest, jest, jest. Jestem tutaj. Spokojnie. Jestem coraz wyżej. Nie sądziłam, że to mi się uda. Ale czego się nie robi dla jednego zęba? Po tamten nie będę już skakać, bo mi się to chyba nie opłaci. A może skoczę. <laughs> Nie mogę się opanować, po prostu jak gdzieś widzę ząb łatwy do zdobycia, no to wiecie. Okej, czyli co, weźmiemy sobie ten ząb i co? I możemy kombinować jakoś znowu tutaj. Teraz chyba i stąd bez problemu jakoś doskoczę tam, mam nadzieję. No jasne. To miało tak być, bo tam widziałam, że mogę pogadać jeszcze z kotem. Upiorne. Nie. O nie, ja się na to nie godzę. Nie ma zgody, <laughs> nie.
Nawet nie wiecie, jak ja tego nie cierpię. To jest istna głupota. Tak, nie ma to jak turlać się głową lalki Alicji. O, zęby, zęby, moje zęby. A tutaj są zęby jeszcze. Dobra, czy to już wszystko? Proszę, niech to będzie wszystko. Nie, oczywiście, że nie. Czy ja muszę omijać wszystkie głowy? Dobra, to niby łatwy sposób na... Nie, nie powinnam tego przeskakiwać. Nie, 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 nie. A ząb jeszcze jeden. Pewnie powinnam jakoś grać o wiele ostrożniej. O, chcę złoty ząbek. Czy coś mnie tutaj ominęło? Chyba nie. Ach, kulki z jakimiś nie wiem czym w środku. No, przynajmniej jeden ząb jest mój. O nie. <laughs> Ej, no, co to miało być? Coś mi się nie udało. Ej, jak ja mogłam tam... Nieważne. Dobra. Spokojnie. O, jeszcze raz. O Boże. Dobra, niech będzie okej. Będzie. Jest, jest, jest. Prawie. Nie lubię tych minigier. Już tego to w ogóle. To jest chyba najgorsza, jaką tylko twórcy gry mogli sobie wymyślić. To jest coś potwornego po prostu. I w ogóle pomysł na to, no to jest po prostu przerażające. No ludziska, ała. My tutaj turlamy głową, co prawda tylko lalki, no to tam tragedii nie ma, ale i tak mnie przeraża to. O, mamy okazję zebrania wszystkich zębów, które omijamy najpierw. Teraz spokojnie. Aha, mam tam jakoś trafić. Ząb! Jest, jest mój. <laughs> Jezu, ale to jest denerwujące. Nie lubię kierowania głową. <laughs> Czuję się w zasadzie taka trochę bezradna. Ojejku, jejku. Co jest w tych kulkach? Jakieś ryby, nie ryby, nie wiem, czaszki.
Przynajmniej fajnie zęby udało nam się pozbierać, nie sądzicie? Przynajmniej tak troszeczkę. <laughs> Zawsze coś. Okej. Teraz rozbijamy głowy dla odmiany. Alicja sama idzie mi do przodu. W bok właściwie. Aj, Jezu, to jest denerwujące. O, już przestała na szczęście. Nie wiem, gdzie ona się tego nauczyła? <laughs> I zjeżdżalnia. Serio? Dobra, tu są głowy. Mam nadzieję, że... Ej, co jest? <laughs> Jakieś bugi tutaj na każdym kroku. Ała? <laughs> Ej, fajnie mi to całkiem wyszło. Nie chwaląc się oczywiście, ale... No, aha, teraz już mi nie wyjdzie. A może... Jest, jest! Ludziska, wow! Nie wiem, czy widzicie, zjeżdżamy po czymś prawie przezroczystym, a na dole są jakieś śrubki, kolce. Przerażające rzeczy. O i bardzo dużo przeciwników. Niebezpiecznych w dodatku takich. Aha. Najlepiej je chyba atakować w momencie, gdy one same atakują. Wtedy są jakoś tak chyba najmniej ruchliwe po prostu. Aha, widzicie to? No właśnie, właśnie, będzie ciężko, co? Ale damy radę oczywiście. Nic nie może być aż tak trudnego, żebyśmy tego nie przeszli przecież. Dobra, to dopiero potem. Najpierw sprawdzimy, co jest tutaj. Oprócz zębów oczywiście. Nosek. A, gdzie ja strzelam? W ogóle nie tam, gdzie trzeba, ale szczegóły. Dla takich znajdziek właśnie gram. No co jest, Alicja?
I was required to identify your family in the Oxford morgue.
Buntuje się dziewczyna coś ostatnio.
Your sister was completely recognizable.
Skoczy tam?
I can't say the same for your parents.
No i to jest miejsce, w którym na pewno nie chcemy spaść. Więc no, lepiej uważać na siebie. I teraz tak, co to jest? Co to robi w ogóle? To robi, dobra, coś takiego. Alicja, nie możesz wyjść? Co jest z tobą? A tu gdzieś było coś nieco innego.
Czy mi się już wydawało? W sumie mogło mi się już wszystko pokręcić. No dobra. Tak. I spróbujemy tam jakoś dobiec, doskoczyć. Mam nadzieję, że wyjdzie jakoś szybciutko. O, o, o. I gdzie my mamy iść? Tu gdzieś. Au, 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 au. Jest! Udało nam się. Udało. Jest! Tam będzie już tylko trudniej. <laughs> Gdzie nam przyszło iść? Ha! Na szczęście te tłuczki mogą zmiażdżyć nie tylko Alicję. Z czego to ja się cieszę na przykład, wiecie. Ja okrutna. Nie, nie chcę tam iść, jeszcze nie. Co tutaj jest? To jest straszne, co by to nie było. No chodź, chodź. <laughs> Aj, a ty musiałeś się zostać taki jeden sam, tak? No cóż. I teraz tak, tutaj? Nie, tu jest butelka, więc oczywiście tutaj najpierw idziemy. No i to będzie trudne do zdobycia, a to jest straszne. To... I gdzieś tu powinno być coś, dzięki czemu mogłabym... Może ja mogę szyby po prostu zbijać gdzieś tu. Może akurat nie te? Tej pewnie też nie. A może mogę coś na dole zrobić? Albo z tą czaszką, albo po prostu... No właśnie, właśnie. Zdobyliśmy inną butelkę, ale to dalej nie wyjaśnia, jak mam dostać się do tamtej, no. Ha. To jest trudne, naprawdę. No bo nie, tutaj nic nie mogą zrobić, tak? No nie mogą. A tutaj? Może gdzieś... Wiem, wiem już, ludziska, wiem. Po prostu wiem. Aj, nie uda mi się. Nie tak szybko przynajmniej. Alicja, spadamy, spadamy, spadamy. Tutaj pewnie teraz można, tak? Nie? Dobra, oszukali mnie.
To nie wiem. Dobra, to co? To idziemy dalej po prostu. A, jeszcze tutaj coś.
Be careful, Alice.
Ostrożna to ja jestem cały czas akurat, ale dobra, taki szczególik. Aj, nie wiem, czy zdążę. Nie, no muszę zdążyć, co ja gadam. No. Nawet bezproblemowo jakoś specjalnie. Zawsze więcej gadam niż właściwie się dzieje tutaj. Gdzie my jesteśmy? O, złoty ząb. Ej! <laughs> Pułapka, tak? Rozumiem. Dobra, to zdechnie. No, zdechnie, powiedziałam. I tak, to się teraz wbije, dobra. Najważniejsze to rozkminić, jak to wszystko się porusza, no ale przynajmniej wzięliśmy już zęby. I tym sposobem, moi drodzy najdrożsi, mamy już ulepszenie do ostatniej broni. Tak, no właśnie, właśnie. No. I wszystkie bronie mamy wymaksowane. I już nie musimy się przejmować zębami do końca gry. Na szczęście. I teraz, no zapis by się przydał, no ale póki nie ma, no to odcinek wciąż trwa. A, witamy dawnych znajomych. No? Ej, zablokowałeś się? Czyli tak, co to robi? No i biegniemy. Aha, dobra, dobra, wiem. Czyli tak, to otwiera przejście na dłuższy czas. Czyli to, to i lecimy, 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 lecimy. Jest. Mam nadzieję, że to mnie tutaj nie zamknie na wieki. No. Dobrze jest. O, tutaj jesteśmy w tym miejscu cały czas. Ej, a może któryś z tych rzeczy również tam coś zdziała, czy nie? No nie. Pff. Dobra, olać, to idziemy dalej po prostu. Może zapis, gro. Ja ciebie, gro, bardzo lubię, ale...
No jasne, jasne. Jeszcze te musiały tutaj nie wiadomo skąd przybyć. Będzie atakować? Nie. Teraz dopiero, dobra. Okej, co ja tutaj powinnam zrobić? Tam trzeba na górę się dostać, a więc trzeba tamto na dół opuścić. Oj, będzie ciężko. Alicja... Damy radę, damy radę, damy radę. Dobra, nie było tak ciężko. A naprawdę, o wiele, wiele gorzej wspominam ten moment. A, wezmę sobie nawet czaszkę z zębami. Znaczy, głowę. Nie wiem, czy tam coś jest, czy nie. My idziemy dalej po prostu. Aha. Kolejne gluty. Irytujące jakże. Nie no, wiecie co, ja chyba tutaj po prostu ten odcinek zakończę, bo już i tak trwa za długo, więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało, a na razie cześć wszystkim!